Witajcie, poszukiwacze prawdy. Nazywam się Chris Klinsky. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy po klęsce w wyborach prezydenckich rząd Donalda Tuska stoi na krawędzi rozpadu, a sam premier na krawędzi politycznego końca. Jak poinformował dziennikarz RMF FM Jakub Rybski, informacje, które dotarły do naszej redakcji, wskazują bezprecedensowy kryzys w koalicji 15 października. Troje ministrów może w najbliższym czasie odejść z rządu. To nie tylko problem z pojedynczymi osobami, to symptom głębokiego kryzysu zaufania, który może doprowadzić do upadku całego gabinetu. Dzisiejszy program poświęcimy analizie tego, kto faktycznie może stracić stanowisko, dlaczego koalicjanci otwarte mówią o konieczności zmiany premiera i czy Donald Tusk ma jeszcze jakąkolwiek szansę na polityczne przetrwanie. Źródła w koalicji rządzącej wskazują na konkretne nazwiska ministrów, którzy mogą stracić swoje stanowiska w ramach zapowiedzianej rekonstrukcji. To nie są przypadkowe dymisje, to celowane usunięcie osób, które stały się politycznym balastem dla premiera. Pierwszym kandydatem jest Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, którego bezradność w rozliczaniu PiSu stała się symbolem nieskuteczności całego rządu. Jak informują nasze źródła, otoczenie Donalda Tuska jest niezadowolone z tempa rozliczeń PiS oraz braku sprawczości w kluczowym resorcie. Bodnar, który miał być symbolem przywracania praworządności, okazał się minister bez wizji i odwagi. Drugą osobą na liście jest Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska z Polski 2050. Posłowie koalicji rządzącej otwarcie mówią, że minister klimatu wykazała się całkowitą nieskutecznością. W resorcie, który miał być wizytówką Zielonego Ładu, panuje kompletny chaos, a sama minister straciła zaufanie nie tylko Tuska, ale i własnego ugrupowania. Trzecią kandydatką do dymisji może być Izabela Leszczyna, minister zdrowia. Choć jest uznawana za osobę zaufaną obecnego premiera, ewentualna dymisja może być związana z decyzją samej minister. System ochrony zdrowia w Polsce dalej się sypie, a obietnice naprawy okazały się pustymi słowami. Ale to nie koniec problemów kadrowych. Ponoć rozważanym scenariuszem jest również odejście ministrów bez teki, którzy zostaliby przesunięci na stanowiska pełnomocników Rady Ministrów. To próba kamuflażu rzeczywistej skali problemów, formalne obniżenie rangi stanowisk ma ukryć faktyczną degradację osób, które nie sprawdziły się w rządzie.
Po przegranej Rafała Trzaskowskiego w koalicji 15 października doszło do bezprecedensowego zjawiska – otwarty bunt przeciwko Donaldowi Tuskowi. Po raz pierwszy od objęcia władzy premier spotyka się z publiczną krytyką ze strony własnych koalicjantów. Tusk powinien podać się do dymisji. To słowa jednego z wpływowych polityków koalicji rządzącej. Ten sam polityk stwierdził kategorycznie: powinien podać się do dymisji i postawić kogoś innego w swoje miejsce w porozumieniu z koalicjantami. Mówiąc wprost, przyjąć odpowiedzialność za porażkę Rafała Trzaskowskiego, który w dużej mierze przegrał przez brak sprawczości tego rządu, za który odpowiada premier Donald Tusk. W PSL panuje szczególne rozgoryczenie. Tam są posłowie, którzy żądają zmiany premiera. Jak słyszymy z naszych źródeł, ludowcy czują się oszukani przez Tuska, który obiecywał im znaczącą rolę w rządzie, a dostarczył jedynie konfliktów i porażki. Szczególnie ostro wypowiedział się wiceminister rolnictwa Stefan Krajewski, który stwierdził, że ludzie nawołujący do zmiany premiera nie mają wstydu, żeby tak mówić. Dodał jednak znacząco: dostaliśmy poważne ostrzeżenie. Mój gabinet jest od tygodnia spakowany. Czekam na odważne decyzje, które pozwolą mi w końcu skutecznie pracować. To jasny sygnał, nawet najbliżsi współpracownicy Tuska przygotowują się na jego upadek. Jeszcze bardziej wymowna jest zmiana narracji w mediach, które do tej pory bezwarunkowo wspierały Donalda Tuska. Po raz pierwszy od 2023 roku widzimy otwartą krytykę premiera w tych samych redakcjach, które dotąd go gloryfikowały. Grzegorz Schetyna, wieloletni sojusznik Tuska, powiedział w TVN24: do porażki Trzaskowskiego przyczynił się Tusk. To bezprecedensowe oskarżenie ze strony jednego z najważniejszych polityków Platformy Obywatelskiej. Schetyna dodał, że porażka Rafała Trzaskowskiego w wyborach wynika z błędów całego rządu i samego premiera. W Rzeczpospolitej pojawiły się jeszcze ostrzejsze oceny. Jak czytamy, majowe badania CBOS biły na alarm. Tylko 32% Polaków popiera rząd Donalda Tuska, a negatywny stosunek do Rady Ministrów wyraża aż 44% badanych. Ponad połowa jest z kolei niezadowolona z tego, że polskim premierem jest Donald Tusk.
To nie są przypadkowe sondaże, to sygnał, że nawet tradycyjni sojusznicy Tuska w mediach zaczynają przygotowywać grunt pod jego polityczny pogrzeb. Szczególnie bolesna była ocena Newsweeka, który napisał: Historia wyborów pokazuje, że przy takich niskich notowaniach żadnemu kandydatowi rządu nie udało się dotychczas wygrać wyborów prezydenckich. Fatalne oceny rządu, koalicji 15 października i gorsza sytuacja finansowa rodzin przesądziły o porażce. Wszystkie sygnały wskazują na to, że Donald Tusk ma przed sobą tylko dwa scenariusze. Albo drastyczna rekonstrukcja rządu połączona z całkowitą zmianą strategii, albo polityczny koniec. Pierwszy scenariusz to samobójstwo polityczne. Tusk pozostaje na stanowisku, ale przeprowadza tak głęboką rekonstrukcję, że faktycznie przyznaje się do porażki. Wymiana trzech ministrów to tylko początek. Nasze źródła wskazują, że w grę wchodzi wymiana nawet połowy składu rządu. Drugi scenariusz to dymisja i przekazanie władzy komuś innemu z koalicji. W kuluarach coraz częściej mówi się o potrzebie świeżej twarzy, która mogłaby zjednoczyć koalicję i przeciwstawić się prezydentowi Nawrockiemu. Najważniejszym testem będzie wotum zaufania, o które Tusk zapowiedział, że zwróci się do Sejmu. Ale czy to wystarczy? Jak mówi jeden z naszych rozmówców, pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie, ale wszyscy wiedzą, że to tylko formalność. Prawdziwym testem będzie to, czy koalicja ma jeszcze jakąkolwiek wizję na przyszłość. Sytuacja jest na tyle poważna, że nawet Jarosław Kaczyński poczuł się na tyle pewnie, by zaproponować apolityczny rząd techniczny. To jasny sygnał, że opozycja wyczuwa słabość Tuska i przygotowuje się do przejęcia inicjatywy politycznej. Prawda jest taka, że koalicja 15 października istnieje już tylko na papierze. Po przegranej w wyborach prezydenckich każde ugrupowanie zaczęło grać na własny rachunek, przygotowując się na koniec tej politycznej konstrukcji. W Polsce 2050 panuje frustracja. Szymon Hołownia, który liczył na znaczącą rolę w rządzie, został zepchnięty na margines. Jego ludzie, jak Paulina Hennig-Kloska, nie sprawdzają się w rządzie, a to oznacza koniec marzeń o politycznej pierwszoligowości. PSL otwarcie rozważa opcje. Ludowcy, którzy mają doświadczenie w koalicjach z różnymi partiami, już przygotowują się na nową rzeczywistość polityczną.
Jak słyszymy, niektórzy politycy PSL nie wykluczają nawet koalicji z PiS w przyszłości. Lewica to już praktycznie trup. Jej poparcie społeczne spadło poniżej progu błędu statystycznego. W tej sytuacji Donald Tusk przypomina kapitana tonącego okrętu, który próbuje ratować się poprzez wyrzucanie pasażerów za burtę. Czy to wystarczy? To najważniejsze pytanie polskiej polityki na najbliższe miesiące. Donald Tusk, który jeszcze rok temu wydawał się niepodważalnym liderem opozycji, dziś stoi na krawędzi politycznej katastrofy. Po pierwsze, stracił wsparcie własnego ugrupowania. Platforma Obywatelska, która dotąd ślepo podążała za swoim liderem, zaczyna zadawać niewygodne pytania. Porażka Trzaskowskiego to porażka całej strategii Tuska, a tego nie da się ukryć żadnymi rekonstrukcjami rządu. Po drugie, stracił wsparcie koalicjantów. PSL, Polska 2050 i Lewica już otwarcie przygotowują się na politykę bez Tuska. To oznacza, że nawet jeśli formalnie zostanie premierem, będzie rządził bez realnego mandatu. Po trzecie, stracił wsparcie w mediach. Jak widzieliśmy, nawet najbardziej przyjazne mu redakcje zaczynają publikować krytyczne materiały. To sygnał, że elity medialne przygotowują się na nową rzeczywistość polityczną. Po czwarte, stracił wsparcie społeczne. Sondaże pokazują, że większość Polaków chce zmiany premiera. W demokracji nie da się długo rządzić wbrew woli społeczeństwa. Wszystko wskazuje na to, że Donald Tusk ma przed sobą co najwyżej kilka miesięcy na politycznym stanowisku. Czy wykorzysta je na eleganckie zakończenie kariery, czy też będzie kurczowo trzymał się władzy do końca? Czas pokaże. Drodzy widzowie, analizując dostępne informacje, dochodzimy do jednoznacznego wniosku. Rząd Donalda Tuska przeżywa najgłębszy kryzys od momentu objęcia władzy. Troje ministrów do dymisji to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwym problemem jest utrata wiarygodności całej koalicji i samego premiera. Czy Donald Tusk przetrwa politycznie? Czy zdoła przeprowadzić rząd przez kryzys? Czy koalicja 15 października dotrwa do kolejnych wyborów parlamentarnych? Na podstawie naszych analiz odpowiedzi na te pytania są jednoznaczne: nie, nie i nie. Obserwujemy sytuację i będziemy informować o dalszych wydarzeniach. Jestem przekonany, że w ciągu najbliższych tygodni będziemy świadkami historycznych zmian w polskiej polityce. Na końcu tradycyjnie polecam moją książkę Polska w likwidacji. Czy Polska przetrwa rządy koalicji 13 grudnia? Dostępna w sklepie. Link w opisie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydania naszego programu śledczego. Prawda zawsze wyjdzie na jaw.